Uwaga, dzień dobry przyjaciele. Najpierw to powinnam chyba poruszyć parę tematów. Po pierwsze, zmieniałam sobie w międzyczasie jakby pomiędzy tymi odcinkami komputer. Przestawiłam się z komputera takiego, wiecie, stojącego sobie radośnie na laptop. I przez to przenosiłam wszystko i zrobiłam sobie jedną wielką czystkę customowego kontentu. I z tego względu nie mogłam przenieść bezpośrednio starego Miłowa na laptopa, no bo wiadomo, że miałam na przykład jedzenie customowe, które teraz, którego teraz już nie ma, bo usunęłam je. I czyszczenie miasta z pozostałości po tym customowym kontencie byłoby o wiele bardziej pracochłonne niż po prostu stworzenie sobie nowego Miłowa. Yy, zagrałam na razie, nie nadrobiłam wszystkiego, co robiłam w tamtej rozgrywce, bo na razie nadrobiłam tylko rodziny Lothario i jak one ma... Caliente, o. No i niestety nie udało mi się dokładnie tak samo poprowadzić wszystkiego, ale może o tym wspomnę po prostu, jak następnym razem będę grać tymi rodzinami. Więc dobra, musimy może zaadresować słonia w pokoju, którym jest Bella Ćwir, która jak wiadomo na czystej wersji miasta żyje sobie radośnie. I tak długo zastanawiałam się, co z nią zrobić, nie? Bo to jest jednak dosyć wielkie utrudnienie dla Mortimera. I uznałam, że może ona tutaj jest oficjalnie uznawana za zaginioną od już jakiegoś tam czasu, nie wiem, iluś lat. I póki rodzina Ćwir rzeczywiście jej nie spotka osobiście, to będą ją nadal uważać za zaginioną, mimo że ona sobie po tym mieście powinna chodzić. A na razie to Mortimer czuje się kawalerem, czy tam wdowcem, nie wiem, jak to można uznawać. Pewnie jeszcze nie byłaby uznana za martwą z prawnego punktu widzenia, bo to niedawno dosyć została porwana. Myślałam trochę, czy rzeczywiście oni powinni brać ten ślub, tak? Bo przeważnie gracze doprowadzają do tego, co gra sugeruje, czyli do tego, żeby wzięli ten ślub, ale Don ją porzucił. Ale znowu ja grałam Donem i ten Don no, rzeczywiście celował w to, żeby rzeczywiście ten ślub wziąć. I tak jak on wcześniej miał y, jakieś obawy i bał się tego, co to będzie i mieli rzeczywiście słabszą relację, to teraz myślę, że on już nie wahałby się aż tak, bo rzeczywiście zobaczył, co to jest po prostu być u łask Mortimera Ćwira, tak? I trochę go w sumie za- zaczęła kusić ta dobra pozycja w społeczeństwie. Plus właśnie, kurczę, bardzo się zastanawiałam nad jego relacją z Bellą Ćwir, bo kurczę, dlaczego on miałby chcieć poślubić córkę laski, która go odrzuciła, co nie? I wtedy mi się przypomniał taki mem, który widziałam, yy, gdzie był tam, nie wiem, jakiś tam czat Don Lothario kontra Virgin, yy, ten Dariusz Marzyciel. I tu jest napisane, uwaga, cytuję, bo mam tego mema przed sobą. Wystawił na ślubnym kobiercu córkę Lożki, która dała mu wcześniej kosza.
Ojej, właśnie strąciłam puszkę czekoladek. I kurde no, no powiem wam, że to ma sens, nie? Że to jest taki ultimate revenge i w ogóle. Ale z drugiej strony mam wrażenie, że jeszcze większą zemstą byłoby rozkochanie córki Lożki, która dała mu wcześniej kosza, tak? Wzięcie z nią ślubu, a potem w sumie i tak romansowanie ze wszystkimi naokoło i zrobienie jej przykrości. Więc jestem bardzo gotowa na to, żeby do tego ślubu doprowadzić. Ale myślę, że najpierw powinniśmy... Co jest tu do zapisania? Nic nie ma do zapisania, kurczę, no. E, najpierw myślę, że powinniśmy odwiedzić Dariusza, bo on się oczywiście dowiedział o tym, że Kasandra bierze ślub. A jak wiemy, od początku gry on jest w niej zakochany i myślę, że to jest dobry moment na to, żeby on jej o tym powiedział. I żeby mieli taką spokojną rozmowę o swoich, nie wiem, planach, celach życiowych, marzeniach i w ogóle. Więc chwilkę, dosłownie chwilkę sobie nimi pogramy, chcę tylko do tej rozmowy doprowadzić. W ogóle to jest creepy trochę zawsze dla mnie to było, że Dariusz już miał, kurczę, żonę i ma nastoletniego syna. Tymczasem chce poderwać dziewczynę, która w sumie jest ledwo co legalna. I to jest dla mnie, nie wiem, zawsze był dla mnie trochę creepy ich związek. Kurczę, no oni mają <laughs> nawet miłość, nie wiem czemu oni tak mają. Mi się wydaje, że on miał na początku tylko zauroczenie. Więc może jak byłam kiedyś na parceli publicznej, to robili jakieś interakcje? Czemu tu nie możesz podejść, ty klopsie? Może byśmy zobaczyli, co ten kolega nasz chce. On by chciał być rekinem biznesu, to mógłby trochę popracować w tym biznesie rzeczywiście. Już jako nastolatek, żeby mieć doświadczenie zawodowe. Powitaj, Kasandra. Nie, bo się będziecie całować. Serdeczny uścisk. Just friends. No i rozmawiają, nie? Widzicie, że on rozmawia o zaręczynach jej z Donem. Jeszcze podoba mi się, że Dariusz zachowuje szacunek, nie, nie próbuje jej autonomicznie obejmować czy coś. No dobra, nie? No to porozmawiali sobie może, że ona rzeczywiście, kurczę, kocha tego Dona i chciałaby może spędzić z nim resztę życia. I myślę, że w tym momencie zakończą sobie na razie tą relację, żeby zostali tylko przyjaciółmi. Oczywiście zgodziła się, zniknęły mu wszystkie zauroczenia. Może niech się przytulą po przyjacielsku. Będzie dobrze, Dariusz, znajdziesz sobie kogoś, już ja o to zadbam. Myślę, że może oni by chcieli urządzić imprezę? I kurczę, znowu pojawia się problem z poprzedniego odcinka, bo on widział, jak Don Lothario flirtuje ze wszystkimi dookoła.
Więc może załóżmy, że dzień wcześniej miał poważną rozmowę z Kasandrą, czy ona na pewno chce to robić. I Kasandra teraz ma trochę takie wątpliwości, może kompleksy i chciałaby rzeczywiście ładnie wyglądać, bo myśli, że Don Lothario bardzo jest taki powierzchowny i jeśli nie będzie ładnie wyglądać, to ją rzuci. I teraz ją musimy tak zrobić na jakąś piękność. No ale kurczę, ładnie wygląda w takich dłuższych włosach prostych, tak bardzo rodzinowo, Addamsowo, co było chyba właśnie założeniem ćwirów. Ale znowu kurczę, takie zaczesane w tył jej bardzo pasują, ale wszystkie zaczesane w tył, jakie mam, są bardzo długie. No chyba że założymy, że sobie doczepy zrobiła. A to jest też ładne. Weźmy właśnie jej wszystkich przyjaciół, oprócz matki, bo matka jest zaginiona. Weźmy w takim razie może siostry Caliente. No i tyle. On w ogóle się automatycznie wprowadza do rodziny, jak jest ten, jak jest ślub, czy nie? Bo on ma już te dwa dni zagrane, więc ja bym go musiała wyprowadzić wtedy do tej docelowej parceli, na której oni mają zamieszkać, bo jakby według mnie oni się powinni teraz wyprowadzić z tego tutaj domu. Dobra. O, zaczęli przychodzić, to super. Tak, jak, jak widać, przebrałam trochę Ninę Caliente. Mam dziwną tendencję do dawania alfa fryzur simkom przy strojach tych takich formalnych. Nie wiem czemu, po prostu mi to jakoś pasuje, bo wyglądają jak takie trochę bardziej odpicowane niż zwykle. Dina i ja flirtujemy, no to proszę bardzo. Chodź tu może przybiegnij. Nie możesz przybiec, podskakuj sobie do ślubu. Ojej, o nie. A co Bella na to? No Lothario siedzi i się gapi, kurczę, w przestrzeń i po prostu się zastanawia, jakie ja wybory życiowe podjąłem, żeby dojść do tego momentu. Może cutscenki bym włączyła. Te cutscenki to trochę cringe, ale taki milusi cringe, taki sentymentalny bardzo. I co? No właśnie, już się wystraszyłam. Jeszcze te, te fundamenty niewypełnione w tle. Ojej. No i do, dołącza się do rodziny i przynosi czterdzieści trzy tysiące. Zaraz go stąd wyprowadzimy, bo on tu nielegalnie jest. No ja go zaraz wyprowadzę. Tam, gdzie mają mieszkać i uznamy, że on przez te dwa dni remont robił. Okej. Coś się dzieje? Biedny Dariusz w ogóle, o Jezu. Porozmawiajcie sobie, bo ty chcesz z nim porozmawiać. Czekajcie, bo tak trochę co ja robię, nie? To trochę przypałowe, żeby yy, kurczę, pan młody uciekał z własnej imprezy weselnej. Choć, no nie no, zostań jeszcze tutaj przez chwilę, aż do końca imprezy może, bo to naprawdę trochę przypał. O, bo, da, Dariusz, proszę cię.
On by chciał jakąś umiejętność, no to proszę bardzo. W ogóle co ty jesteś, wielce dziecko, geniusz, uczeń szkoły prywatnej bez żadnych umiejętności, kurczę. Ty jesteś Kasandra Lotario? Ćwir. A bo on jest Don Ćwir, no to musimy to potem zmienić. Chyba że Don byłby takim, kurczę, kapciem, że... Pantoflem, nie kapciem. <laughs> Żeby wziął nazwisko swojej żony. Jakby nie, nie ma w tym nic złego, ale nie wydaje mi się, żeby on był taką osobą. Właśnie, bo ty chciałeś się z Diną pocałować, to go ahead. Czy jest jakaś realna szansa, że ja mu spełnię pragnienie życiowe? No nie wiem, nie? Może jakbym mu tą czapkę kupiła i kupiła mu te wszystkie perki z tego? Tak, takie tam impreza, kurczę, bardzo nerdowa, połowa osób siedzi tutaj i się uczy. O, a Dariusz, Dariusz jest przekochanym stworzeniem, naprawdę. Marysia to tam ma wywalony na wszystko, nie? Czek-, czekaj, czy ja tobie dałam ten sam, tą, tą samą fryzurę co Ninie? Bo teraz tak się skapnęłam. Tak, to jest chyba to samo, ups. No, impreza się skończyła, to znajdź sobie nowe mieszkanie. Idźcie spać, okej? Bo to, to jest już ta godzina. Głupie te wesela w ogóle powinny do takiej trzeciej spokojnie trwać. Najgorzej jak się okaże, że Kasandra się musi rano do pracy zerwać. Nie mają w ogóle wyrozumiałości, że własne wesele miała. W trójce to by już było, że o, zostaje czterdzieści dni wolnych na urządzenie się. Czemu się zerwałeś o czwartej? Dzbanie mały, posprzątaj to. W ogóle to jest mała paskuda, patrzcie na niego. Ja nie mogę. A? Co ty? Czemu przestałeś? Weź talerz, no w dupie mojej. <laughs> Aha, bo duch go wystraszył. No i teraz wszyscy wstali. No ale przynajmniej są wyspani, nie? Nie oczekiwałam tego, więc to jest bardzo miła niespodzianka. Kasandra może w sumie już sobie zmienić wygląd na taki poprzedni swój. Albo może nie poprzedni, bo ja nie lubię tych, tych jej kitek, ale zrobimy jej coś normalniejszego. Ja tam mam jej ochotę ściąć wszystkie włosy i dać jej coś krótkiego. W tym wygląda, jakby miała czterdzieści lat i trójkę dzieci. A, bo wy macie te schody, gdzie simowie tylko narzekają, bo nie mogą przejść. Mhm. Kasandra by wróciła. O, awans, no super. Szefowa projektu, nieźle. Ale idź do pracy sobie. Czekajcie, bo musi jej interakcja zniknąć. Dobrze, rozumiem, awans, świetnie. Idź do pracy. Muszę sprzedać te pianino. A ty odbierz telefon, ciekawe kto dzwoni.
<laughs> Okej. <laughs> Um, co zrobić, kiedy dzwoni do ciebie twoja zaginiona żona i pyta się, czy twój syn, który teraz jest w szkole, może podejść do telefonu? Bella, halo. Bella, porozmawiaj ze mną, nie z Aleksandrem. Możesz ty z nią... No. No i co ja mam zrobić? Gro. Gro, proszę cię. Powiedzmy, że na przykład zastrzegła sobie numer i on nie widzi jej numeru. Nie wiem w sumie, czy na takich starych telefonach było widać numer, który do ciebie dzwoni, nie? Więc on nie znałby jej numeru. Nie mógłby tak hop siup do niej zadzwonić. Ale jednocześnie sobie uświadomił, że jego żona żyje gdzieś. Więc kurczę, ja nie wiem, nie? Chyba żeby uznał tylko, że to jest jakiś prank. Kurde, nie wiem, co teraz z nim zrobić, nie? W sensie na pewno bym chciała, żeby w takiej sytuacji zakończył albo chociaż spowolnił sprawę z Diną, bo to jednak nie fajnie, nie? Myślę, że on by chciał sobie zrobić jakiś research i szukać, czy ona rzeczywiście żyje. Wy nie macie komputera, nie? To pora mieć. Wyślij e-mail do niej, tak. Czy przywiozłeś Lucynę Hak ze szkoły? Chyba nie. <laughs> Przepraszam? A ty to odbierzesz? Chyba nie odbierze, nie? Bo przecież nie czekałaby, kurczę, pięć godzin na to, żeby jej syn odebrał. No właśnie, ech. Może on by chciał teraz zejść na dół i pogadać z Aleksandrem. Nie! Zostaw moje pianino! Kurde bele. Opowiedz historię o zaginionej matce, która wyszła po mleko dwadzieścia lat temu. Przekaż wiedzę, przekaż wiedzę o swojej zaginionej żonie. Uznajmy, że oni porozmawiali. No i kurde, no co ja mam robić w takiej sytuacji? Może pójdźmy nim na miasto i że będzie się niby pytał ludzi. The fuck? Serio idziesz odłożyć rachunki, kurde, na drugi koniec parceli? Jesteś bezużyteczna, Kasandra. Idź do, kurde, butiku może. Od razu może kupisz Kasandrze jakieś nowe ciuchy. To przepraszam, co my robimy? A, szukamy Belli. Mogłabym jej coś takiego, kurczę, gotyckiego kupić, ale bardziej na luzie. Tym bardziej, że ten dom, który im umeblowałam, to jest taki w taki dosyć nowoczesny sposób umeblowany, nie? I kurczę, nie wiem, na ile by pasowało chodzenie w jakiejś staromodnej bardzo sukience po takim domu. Dobra, nie, dajmy sobie spokój z tymi ciuchami może. Chyba że Aleksandrowi już coś kupimy na przyszłość. Bo to, to może być dobry pomysł. U mnie w pierwszym moim Miłowie to on był psim tatusiem, miał dużo piesków, po czym on chciał zostać pisarzem, w sensie tam magnat wydawniczy czy coś tam. Więc on się tak ubierał tak jak, jak taki trochę, nie wiem, artystyczny, yy, nie wiem, człowiek. <laughs> To wygląda bardzo jak strój Mortimera, bym mu to mogła kupić. Tak, więc teraz dogrywam do rana i wtedy już im te dwa dni miną, bo oni startowali chyba przed osiemnastą, jeśli się nie mylę. Halo, jesteś poważną, dorosłą kobietą, Kasandra, przypominam ci o tym. Kiedy ty masz urodziny? Za dwa dni. No to spoko. Dobra, wstawaj na kolację. Co ty tu masz? <laughs> Chciałam się spytać, kto je indyka z chlebem, po czym sobie uświadomiłam, że to, co wygląda jak chleb, to jest indyk. A ty gruby będziesz, jak będziesz tyle jadł. A! Kurde. Czy to już tyle punktów logiki, ile potrzebujesz? Oczywiście, że nie. Ten awans, co ona w ogóle miała, to były dwa poziomy wzwyż aż. Masz jutro pracę? A w sumie ty się i tak wyprowadzasz zaraz, więc teoretycznie mogłabyś zarwać sobie teraz noc, bo jak się przeprowadzisz, to i tak masz chyba maksa energii. No i... Ach! Jaka ty jesteś upierdliwa. Witamy w filmie pod tytułem Ania narzeka na pianino przez dwadzieścia minut i trzydzieści pięć sekund. Są jakieś rzeczy, które może miałyby dla ciebie jakąś wartość emocjonalną, żeby się wzięła ze sobą? Nie wydaje mi się. Możesz się właściwie teraz w tym momencie już wyprowadzić, tak na upartego. Dobra, to ja wychodzę i pokażę wam dom, który zbudowałam Kasandrze i Donowi. Bo jestem z niego, kurczę, dosyć mocno dumna. Te domy w ogóle w Miłowie są wszystkie słabe. Nie, miałam ją wprowadzić, ale jestem głupia, ale jestem głupia, o nie. No, tak więc to jest nowy dom świrów. Właściwie Lotario, nie? Zawsze tutaj się boję, że jest trochę za bardzo nasrane wszystkim, nie? I że y, czasami ciężko jest dotrzeć do niektórych rzeczy, na przykład właśnie do tego piecyka. Bo ja tak trochę jak Jenna Marbles mam taki too much gene, czyli po prostu jak już coś zaczynam robić, to potem jest wszędzie nasrane wszystkim. Starałam się właśnie nie nasrać. <laughs> Starałam, tak. To brzmi bardzo dziwnie bez kontekstu. Yy. Starałam się nie nasrać w tym domu. <laughs> Więc tutaj mamy taką przestrzeń do życia sobie. Tu jest taki study, co nie? Czyli taki gabinet, gdzie mają komputer, yy, no, rowerek, szachy. Tu jest pokój z telewizorem, który w przyszłości, jakby mieli jakąś wpadkę, można przekształcić na pokój dla drugiego dziecka. No, ale tutaj mają telewizor i popcorn z modów, który można jeść, co jest generalnie strasznie kochane. Piętro tutaj totalnie przerobiłam wszystkie ściany, bo ono było bardzo ściśnięte oryginalnie.
Tu jest ich sypialnia, która jest dosyć pusta, ale właśnie dlatego, że w razie czego można tutaj jeszcze coś wsadzić, nie? Bo nigdy nie wiadomo. W korytarzu mają też taką małą przestrzeń do uczenia się, a tu może być pokój dla jakiegoś przyszłego dziecka. Bo na pewno chcę im jedno dziecko zrobić. Nie wiem, czy dwójkę. Teoretycznie on ma aspirację romantyczną, nie? A ona ma aspirację stworzenia rodziny. Więc teoretycznie oni by mieli według moich założeń mieć dwójkę planowanych dzieci, nie? Tak, ale to ich losy poznamy dopiero później, tak? Ja wam dziękuję za oglądanie. Adrian ktoś. Czemu mnie to już nie dziwi? Tak, papa. Głos mi umiera, papa.